Przyszłość reprezentacji Polski. Tegoroczne Mistrzostwa Europy rozgrywane w Niemczech zbliżają się wielkimi krokami i z tego powodu pozostajemy w tematyce naszej kadry i uważam, że jest to idealny moment, żeby zapoznać się z nowymi piłkarzami naszej reprezentacji, którzy w ostatnim czasie zaczęli odgrywać kluczową rolę i to oni będą naszą przyszłością. Michał Probierz dał szansę naprawdę wielu nowym twarzom, które doskonale wywiązywały się ze swoich obowiązków i teraz będą kluczowymi piłkarzami naszej kadry na zbliżającym się Euro, jak i ogólnie w przyszłości. Era takich piłkarzy jak Szczęsny, Lewandowski czy Zieliński niestety zbliża się ku końcowi i jest to nieuniknione. Na Euro jedziemy więc z misją, żeby to pokolenie dało swój najlepszy last dance oraz żeby nowi piłkarze mieli szansę zbierać doświadczenie na tak dużej rangi turnieju i żeby grali przeciwko tym najlepszym. W ostatnim czasie po dość dużej euforii spowodowanej tym awansem zaczęły się również pojawiać sceptyczne komentarze sugerujące, że po co my tam w ogóle jedziemy, skoro nie gramy najlepszej piłki i ogólnie jesteśmy skazani na pożarcie w tak mocnej grupie. No i właśnie jedziemy tam chociażby z tego powodu, żeby nowi zawodnicy zbierali doświadczenie, bo chyba lepiej pokazać się na mistrzostwach i rywalizować tam z najlepszymi na świecie, niż wygrywać mecze towarzyskie przeciwko reprezentacji Litwy czy Łotwy. I oczywiście mówię to z całym szacunkiem, ale musimy mieć po prostu zachowaną perspektywę, że to euro to nie jest tylko i wyłącznie wsparcie finansowe dla naszego związku, to nie jest tylko sama renoma oraz prestiż grania na mistrzostwach, ale jest to wiele szans i nowych historii. Bo wiecie, jedno dobre zagranie, jedna dobra akcja, jakiś gol to naprawdę potrafi zbudować zawodnika na lata oraz znacznie zmienić jego perspektywę i pewność siebie. Euro to również idealne miejsce, żeby nawet zawodnicy, którzy się wyróżniają, trafili do lepszych klubów, w których będą mogli zbierać doświadczenie i tak wszystko to działa w piłce nożnej. Dlatego w oczekiwaniu na Euro możecie się spodziewać dużo kontentu związanego właśnie z mistrzostwami oraz naszą reprezentacją na kanale Czysta Piłka. Pamiętajcie o zostawieniu lajka dla zasięgu oraz subskrypcji, jeżeli jesteście tutaj nowi, będę za to bardzo wdzięczny, a my wracamy do tematu dzisiejszego materiału, dlatego czas przyjrzeć się już sytuacji poszczególnych zawodników. A pierwszym omawianym piłkarzem musi być Nicola Zalewski. Zacznę od Zalewskiego, bo to on na ostatnim zgrupowaniu wszedł na ten kompletnie nowy poziom. Dało się odczuć powiew świeżości i wreszcie mamy godnego zastępcę chociażby Jakuba Błaszczykowskiego z czasów jego prime'u. To było nam naprawdę niesamowicie potrzebne. Zalewski na warunki naszej kadry jest nie do ocenienia. Kreatywność, pewność siebie, pomysł na grę, dobre dośrodkowania, umiejętności techniczne, no i zresztą sami się pewnie ze mną zgodzicie, że Zalewski naprawdę wywiązuje się ze swoich zadań. I w mojej opinii był chyba najjaśniejszą postacią tego zgrupowania. Bez wątpienia będzie to kluczowy zawodnik tej kadry, no i w sumie to już jest. I o ile w A S Romie nie miał najlepszego czasu, i mówię tutaj w kwestii ostatnich tygodni, to na kadrę przyjechał bez żadnych kompleksów i był bez wątpienia jednym z najlepszych, jak nie najlepszym polskim piłkarzem. Zalewski ma bardzo dużą zasługę w tym, że finalnie jedziemy na Euro. Jedyne, o co się boję, no to chyba w przypadku nie tylko Zalewskiego, ale wszystkich piłkarzy, których będziemy tu omawiać, to o ich zdrowie i problemy z kontuzjami. Oby ci wszyscy zawodnicy dokończyli sezon bez żadnych urazów i żeby grali jak najwięcej, by być gotowym na czerwiec.
W bieżącym sezonie Zalewski jest niestety tylko zawodnikiem rezerwowym w drużynie A S Romy. Do końca rozgrywek zostało mu dziewięć kolejek, a reprezentant Polski rozegrał jedynie siedemset sześć minut w Serie A. Jest to zdecydowanie gorszy wynik niż jeszcze przed rokiem, kiedy Jose Mourinho regularnie stawiał na młodego Polaka. Kontrakt Nikoli Zalewskiego z Romą obowiązuje do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i krótka długość umowy może sprawiać, że latem zacznie się dyskusja na temat jego ewentualnego odejścia z Rzymu. Chociaż patrząc na formę, którą Zalewski prezentował na ostatnim zgrupowaniu, to można się domyślać, że w Romie zdadzą sobie sprawę z tego, że jest to naprawdę wielki talent i zrobią wszystko, żeby go zatrzymać u siebie. Zobaczymy też, jak Zalewski zaprezentuje się na Euro, ale na ten moment jest to chyba jeden z najbardziej obiecujących polskich zawodników i zdecydowanie przyszłość naszej kadry. Jakub Piotrowski. Piotrowski obok Nikoli Zalewskiego to największy wygrany poprzedniego zgrupowania. Pomocnik z pewnością przeżywa najlepszy moment w całej swojej karierze. Sam zawodnik już po awansie na Euro przyznał, że czuje się żołnierzem selekcjonera Probierza i chce dać siebie wszystko, a tutaj przytoczę wam jego wypowiedź. Nie mogę ukrywać, bo to jest trener, który mi zaufał i daje mi szansę grania w podstawowym składzie reprezentacji. Na pewno jestem wdzięczny za to, że daje mi tyle szans. Mecz z Walią był najważniejszy w mojej karierze. Piotrowski na całym zgrupowaniu grał świetnie. Oczywiście zdarzały mu się błędy oraz straty, ale i tak jego ogólny udział w awansie oceniam jako bardzo ważny i dający nadzieję na przyszłość. Jego bramka przeciwko Estonii została nawet nominowana do najlepszego gola baraży. Również w meczu z Walią strzeliłby chyba jedną z najładniejszych bramek w historii całej naszej reprezentacji, ale zabrakło kilku centymetrów. Jego doskonała postawa nie przeszła niezauważona. Już teraz mówi się o tym, że bacznie obserwują go skauci Villarreal. Obecny klub Polaka wycenia go na dziesięć milionów euro i ciekawi mnie, gdzie Piotrowski trafi po euro. No bo ten transfer do lepszej drużyny jak najbardziej mu się należy. On sam zdaje się dopiero rozkręcać i widać, jak ważnym zawodnikiem się stał. A teraz może być tylko lepiej. W ogóle to Piotrowski daje mi vibe takiego Krzysztofa Mączyńskiego, który grał na takiej samej pozycji i był również kluczową postacią na Mistrzostwach Europy rozgrywanych w dwa tysiące szesnastym roku. Teraz wydaje się, że Piotrowski jest albo dopiero będzie jeszcze lepszy i wreszcie nasza linia pomocy ma solidnego, walczącego zawodnika. Bartosz Slisz. Kolejny zawodnik, który stał się podstawowym piłkarzem naszej reprezentacji. Pracowity, wybiegany, waleczny pomocnik jest również idealnym uzupełnieniem dla naszego środka pola. W ogóle dawno w pomocy nie wyglądaliśmy tak kompletnie. Z jednej strony mamy genialnego Piotra Zielińskiego, który wyróżnia się techniką oraz pomysłem na grę. Obok mamy wcześniej omówionego Piotrowskiego, a na dodatek jest również Bartosz Slisz, który również wyrasta na piłkarza tego wysokiego kalibru. Przynajmniej tak to wyglądało na poprzednim zgrupowaniu. Slisz na przestrzeni ostatnich sezonów odgrywał kluczową rolę w barwach Legii Warszawa. Po rozegraniu tam stu sześćdziesięciu spotkań i zdobyciu czterech trofeów zdecydował, że to odpowiedni moment na zmianę. Nastawiony na defensywę pomocnik otrzymał kilka propozycji z europejskich lig, a w tym między innymi z Turcji oraz Włoch, ale postanowił na Stany Zjednoczone, a dokładniej na Atlantę United. Jeżeli chodzi o reprezentację, to w meczu z Walią Slisz przebiegł największą ilość kilometrów z wszystkich polskich piłkarzy, co tylko potwierdza, że jest to bardzo ambitny i waleczny zawodnik. No a właśnie takich osób potrzebujemy. Slisz ma dwadzieścia pięć lat i Transfermarkt wycenia go na pięć milionów euro. Jeżeli na Euro również będzie odgrywał kluczową rolę w naszej kadrze i zagra na wysokim poziomie, no to kto wie, czy jakieś solidne europejskie kluby nie będą się starały o wyciągnięcie go z M L S. W każdym wypadku to Slisz również zaczął odgrywać bardzo ważną rolę w kadrze i musiałem go umieścić w tym odcinku, obyśmy mieli z niego jak najwięcej pożytku, szczególnie patrząc pod pryzmatem nadchodzącego Euro. Jakub Kiwior. Bez wątpienia kolejny zawodnik, który jest przyszłością naszej kadry. Chociaż Kiwior już teraz jest kluczowym zawodnikiem nie tylko naszej reprezentacji, ale również Arsenalu, no to jego potencjał jest wciąż bardzo duży i pozwala mu nawet o myślenie, żeby zostać jednym z najlepszych obrońców na świecie. Po transferze do Kanonierów Kiwior miał problemy z regularną grą i występami, ale teraz sytuacja jest zupełnie inna. Na co dzień zbiera doświadczenie grając na boiskach Premier League i przekłada to na występy kadry. Jedyne, do czego się mogę przyczepić, to jest ta sytuacja w meczu z Walią, kiedy Kiwior mógł strzelić bramkę na jeden do zera, był zupełnie bez krycia, ale pechowo piłka skozłowała przed nim, co utrudniło mu to zadanie i finalnie przestrzelił nad bramką. No ale jest to wciąż młody zawodnik i bardzo dużo przed nim. Oby przez tą końcówkę sezonu Kiwior szlifował swoją formę oraz pewność siebie, bo naprawdę może nam bardzo pomóc. Na Euro będzie się mierzył z takimi zawodnikami jak Ousmane Dembele czy Kylian Mbappe. No ale chyba o to chodzi. Jak już rywalizować, to z tymi najlepszymi na tym najwyższym poziomie. Kiwior może być jednym z liderów naszej kadry, dlatego życzę mu, żeby się rozwijał w jeszcze szybszym tempie i żeby kiedyś został jednym z najlepszych obrońców na świecie. Marcin Bułka, fenomen tego sezonu. O ile Bułka na Euro raczej nie będzie miał okazji do gry, to i tak zdecydowałem się przyjrzeć jego sytuacji w tym materiale, bo bez wątpienia jest to przyszłość naszej reprezentacji i godny następca Wojciecha Szczęsnego. Jakiś czas temu wielu kibiców domagało się, żeby Bułka już teraz był kluczowym bramkarzem naszej kadry, ale patrząc na idealną formę Wojciecha Szczęsnego, no to jest to chyba niepotrzebne. Ale bardzo dobrze, mamy problem bogactwa na bramce i jest to o wiele lepsza sytuacja, gdyby było na odwrót i żaden bramkarz nie byłby pewnym punktem. Szczęsny, Bułka czy Kamil Grabara. Naprawdę mamy klasowych golkiperów i trzeba to doceniać. Jeżeli chodzi o samego Marcina Bułkę, to w tym sezonie zaliczył niesamowity progres. W czerwcu zeszłego roku Transfermarkt wyceniał go na dwa miliony euro. Aktualnie jest to już osiemnaście milionów euro i można się domyśleć, że ta wartość będzie tylko i wyłącznie wzrastać. Na kanale Czysta Piłka już wielokrotnie poruszałem temat bramkarza Nicei, no i analizowaliśmy sobie jego całą karierę aż do momentu, w którym jest teraz, gdzie jego całe doświadczenie z poprzednich klubów takich jak Chelsea czy P S G w końcu zaprocentowało, no i to Nicea stała się miejscem, w którym Bułka przeżywa największy progres. Oczywiście oby tak dalej, no i o przyszłość naszej bramki, gdy karierę zakończy już Wojciech Szczęsny, no to raczej możemy być spokojni. Sebastian Szymański. Ja osobiście uważam Szymańskiego za ogromny talent. Chociaż nie jest już to tak młody zawodnik, to wciąż pokazuje niesamowity potencjał oraz wyszkolenie techniczne. Żałuję trochę, że trener Probierz nie daje mu tak dużo czasu na boisku, ale może się to zmieni. Szymański od transferu do Fenerbahce gra świetnie. Transfermarkt aktualnie wycenia go na dwadzieścia milionów euro, a jego sytuację monitorują skauci z topowych klubów. Być może jeżeli uda mu się wywalczyć miejsce w składzie na Euro, to w wakacje będziemy mieli hitowy transfer z jego udziałem. Ale no właśnie, w kadrze Szymański musi dostawać te minuty, bo jest on realnym wzmocnieniem.
Oczywiście wizję całą zostawiamy trenerowi, ale jeżeli chodzi o mnie, no to ja uważam, że na ławce on się tylko i wyłącznie marnuje. Jest to bardzo wszechstronny zawodnik, który wcześniej grał na skrzydłach czy w środku pomocy. I to właśnie najlepiej się czuje na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego, a dobrze wiemy, że w kadrze ta pozycja jest zarezerwowana dla Piotra Zielińskiego. Ciężko to wszystko pogodzić, ale mam nadzieję, że Szymański zaznaczy swoją obecność na nadchodzących mistrzostwach i że będzie tam topowym piłkarzem. Również czekam na jakiś wielki transfer do lepszego klubu, bo teraz wydaje się być to kwestią czasu. Na moment, w którym tworzę ten materiał, to Transfermarkt podaje informację, że najbardziej zainteresowany sytuacją Szymańskiego jest klub Serie A, czyli A C Milan. Wcześniej mówiło się o klubach z Premier League, dlatego jest to rozwojowa sytuacja, no i w mojej opinii transfer do lepszej drużyny jest już praktycznie pewny, bo nie wydaje mi się, żeby Szymański miał na celu zostanie legendą klubową Fenerbahce. Dlatego to na tyle w dzisiejszym materiale. Dzięki wielkie, że oglądałeś do tego momentu. No i jeżeli Ci się spodobało i tym samym chcesz mi się pomóc rozwinąć, to poproszę Cię o zostawienie lajka dla zasięgu i subskrypcji, jeżeli jesteś tu nowy. Z góry za to wielkie dzięki, no i oczywiście dajcie znać w komentarzach, który piłkarz reprezentacji Polski według Was ma największy potencjał. Kto odegra kluczową rolę na nadchodzącym Euro i jeżeli chcecie część drugą tego materiału, w którym omawiamy przyszłość naszej kadry i to nowe pokolenie zawodników, no to piszcie, jakich piłkarzy omówić następnych. A ja ze swojej strony zapewniam, że w przyszłości będziemy często poruszać tematykę naszej kadry w oczekiwaniu na Euro, no i ogólnie znajdziecie tutaj dużo kontentu związanego z też samymi mistrzostwami czy innymi reprezentacjami. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie do końca i za to całe wsparcie, które mi dajecie. Mega to doceniam i słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i na razie.